No to zaczynamy nasze śniadanko. Co mam jeść jedzenie dla bobasów w życiu?
Ale mnie zrobiliście.
Wow!
Sara, co ci się przyczepiło?
Dlaczego się tak dziwnie na mnie patrzycie?
Wygląda jak jakaś narośl.
Co? Już zapomniałam, jak to strasznie. A! Hejo, minął już tydzień od powrotu z kolonii i zaczyna mi się strasznie nudzić. Zupełnie nie mam pomysłu, co by tu porobić. Wiem, może wybiorę sobie jakiś challenge z mojej książki. Tym razem sobie coś wylosuję. Mam cały dzień na niebiesko.
To już było.
Wiktor, przestań się chować po kątach w moim pokoju.
No dobra, ale wybierz sobie inny kolor.
Hmm, to może czerwony?
Czerwony też już był, ale nie miałaś brązowego.
No nie wiem, to chyba będzie zbyt trudne. Nie znam tyle brązowego jedzenia.
A czekolada?
Przekonałeś mnie. Zaczynamy. E, jest tylko mały problem. Nie mam tylu brązowych ciuchów. Tylko sweterek i skarpetki.
A co to za marudzenie? Hmm?
O, jakie masz fajne brązowe spodenki.
A, dziękuję.
Czy mogłabym się od ciebie odbić?
Słucham?
Tadam!
Wow, ale fajna sztuczka!
Nauczyłam się tego na koloniach.
Czemu wcześniej mi tego nie pokazałaś? Już nigdy nie będę musiała ci kupować nowych ciuchów.
O, o, to chyba nie był dobry pomysł. Bluzkę zrobię sobie inaczej. Tak się składa, że znam na to super lifehacka.
Lubię lifehacki.
Tato, mogę sobie przefarbować bluzkę? Tak?
Tak, tak.
Jest! Okej, jeśli macie jakąś starą bluzkę, którą chcecie przefarbować, wystarczy w garnku zaparzyć kilka torebek czarnej herbaty. Gdy herbata już się zaparzy, wkładamy bluzkę na pół godziny do garnka. Babcia kiedyś mi to pokazała, kiedy strasznie poplamiłam moją ulubioną sukienkę. Zacznijmy od płatków. Żeby mleko było brązowe, dorzucimy trochę kakałka. O, idealnie. Hmm, widzę, że nie ma zbyt dużego wyboru w brązowym jedzeniu. No nic, będę musiała przez cały dzień jeść czekoladę. Jakoś się poświęcę. No to zaczynamy nasze śniadanko.
Sara, co ty wyprawiasz?
Wcinam brązowe śniadanko.
Ale co to jest? Chcesz dzisiaj wykorzystać roczny limit na słodycze?
Wybacz, mamuś, ale nic na to nie poradzę. Mam challenge na brązowo, a nie ma nic zdrowego brązowego.
Hmm, jestem pewna, że zaraz coś wymyślę.
Ale mamo, zaczekaj!
Proszę, Sarusiu. Masz tutaj brązowy chlebek z pasztetem, kabanosy, fasole, soczewice i pyszny deserek warzywny dla bobasów. Smacznego!
Co mam jeść jedzenie dla bobasów w życiu?
Mmm, co tak pięknie pachnie, jakie pyszności!
Jak jeszcze trochę potrenujesz, to też ci zrobię. A ty wszystko ładnie zjedz, smacznego.
To nie wygląda zbyt apetycznie, ja nie jadam takich rzeczy.
To co, przegrywasz challenge?
W żadnym razie, może smakuje lepiej niż wygląda. Mm. Mm. Teraz kabanosek to akurat lubię.
Teraz fasolkę.
Tego się boję najbardziej. Mm. Dobra, trzymajcie kciuki. Mmm. To zdrowe jedzonko jest naprawdę dobre.
Nie wierzę. Jeszcze deserek.
Dla bobasów?
A leci samolocik.
Mmm.
O, widzę, że śniadanko jednak smakuje.
To naprawdę dobre, daj jeszcze.
Okej.
No to świetnie, zbierajcie się, mam dla was niespodziankę, zabieram was na nową wycieczkę.
Tylko założę moją nową brązową bluzeczkę. Powinna już być sucha.
Ale ja już się nachodziłem.
O, sucha.
Patrzcie, jaki piękny, chodźcie szybciej.
Żonka, już dzisiaj mam dość chodzenia. Myślę, że sobie gdzieś usiądziemy i odpoczniemy.
Oj, nie marudźcie, chodźcie zwiedzić zamek.
Znowu schody.
Szybciej, szybciej. Zobaczcie, jaki piękny krajobraz tu się rozpościera, jaka przyroda.
Jejku, zaraz nogi mi odpadną.
Tata, wiesz, że tu obok są magiczne ogrody? Mama uwielbia rośliny, a to jest park botaniczny i są też leżaczki.
Zaczekaj tu chwilę. Żonka, kochanie, czy wiesz, że tu w okolicy znajduje się przepiękny park botaniczny?
Naprawdę? Jak mogło mi to umknąć?
Jedziemy?
No jasne.
No to jesteśmy, tada!
Co to magiczne ogrody? Przecież to jest park rozrywki.
No tak, i jednocześnie park botaniczny.
Oj, cwaniaki, ale mnie zrobiliście.
Chodźcie!
Witajcie, bawcie się dobrze i oczywiście musicie zwiedzić każdą atrakcję. Inaczej moje koleżanki wróżki zrobią wam niezłego psikusa.
Dziękujemy.
O, są leżaczki, tu sobie usiądę.
Dobra, mężuś, tu się rozstajemy.
Co? Dlaczego?
Wy sobie przetestujcie wszystkie atrakcje, a ja pooglądam roślinki. Pa!
Ale no co ty?
Pa, mamo!
A chciałem sobie po prostu usiąść.
Wiecie, co w magicznych ogrodach jest najlepsze? Że prawie wszystkie atrakcje są brązowe.
Pierwszy jest zamek wróżek. Sara, chodź.
Nie mogę, zamek wróżek nie jest brązowy.
Chodź, bo ci wróżki zrobią cię psikusa.
Oj, przestań, naprawdę wierzysz w takie rzeczy?
Jak chcesz.
Sara, nie boisz się, że ci wróżki zrobią psikusa?
Spokojnie, Wikuś, to tylko tak na niby.
No nie wiem, to magiczne ogrody. Ja wolę nie ryzykować. Zdobędę wszystkie pieczątki.
Hej, dzieciaki, kto chce watę cukrową?
Ja!
A są brązowe?
Raczej nie.
Szkoda.
Pychotka.
Ale fajnie wreszcie sobie usiąść.
Dobra, chodźmy już do wiszących drzew. Musimy przepłynąć tymi tratwami.
A dlaczego na nich nie ma krzeseł?
Ale było fajnie.
Ale męcząco.
Ale mi się tu podoba, naprawdę piękne mają tutaj kwiaty.
Wow, to jest zdecydowanie moja ulubiona atrakcja.
A ja mam lęk wysokości.
Idziemy tajnym przejściem.
Czekaj na mnie. O, jesteśmy.
Uff, ale tam było ciemno. Jak dobrze, że te drzewa były brązowe, bo uwielbiam tunele.
Czuję, że im trochę to zajmie, a moje nogi wreszcie odpoczną.
Sara, zielona zjeżdżalnia, chodź.
Nie mogę, nie jest brązowa.
To już jest druga atrakcja, na której nie idziesz. Chyba nie chcę, żeby ciebie spotkała zemsta wróżek.
Jak już mówiłam, nie wierzę w takie rzeczy. Ach, ten Wiktor wciąż jeszcze wierzy w bajki.
Dzieciaki, schodźcie już, pora coś przekąsić.
Okej. Brązowy obiadek. Ciekawe, gdzie mama się podziała.
Pewnie dalej ogląda kwiaty. Sara, co ci się przyczepiło?
Gdzie? Co to za zwierzak? Zdejmijcie go ze mnie!
Z -z -z Zaraz, ty masz chyba ogon.
Co? To chyba niemożliwe.
Jest jeden sposób, by to sprawdzić.
Ała, ała, to boli! Nie, ała, au!
To prawdziwy ogon!
Co? Ale jak?
Rzeczywiście wyrósł mi ogon, ale dlaczego?
Ja wiem, to wróżki.
O nie, chodźmy szybko na kolejną atrakcję, może wtedy ogon zniknie.
Te magiczne ogrody naprawdę są magiczne.
Dajesz, tato, dajesz!
Dajesz, tato, mocno!
Szybciej nie umiem! Czuję się jak chomik.
I co, znikł mi już ogon?
Jeszcze nie!
Może na statku ci zniknie ogon.
Mam nadzieję, a wy wciskajcie dla mnie łapki w górę.
A mi się podoba ten ogonek. Mocniej, Wiktor, żeby ten ogon nie odpadł.
I co dalej jest?
Niestety tak.
Mam nadzieję, że na tej karuzeli ogon zniknie. Szybciej, chłopaki!
Szybciej nie dam rady.
Okej, jest kolejna brązowa atrakcja, może ona zadziała.
Spalę dziś mnóstwo kalorii.
I co, mam jeszcze ten ogon?
Niestety tak.
Mam kolejną pieczątkę. Teraz idziemy na ciuchcie.
O nie, z tego co pamiętam, kolejka bulwiaków nie jest brązowa.
Chodź szybko, bo Wiktor nam się zgubi.
Naprawdę już chcę pozbyć się tego ogona.
Ale się zrelaksowałam wśród tej zieleni, pora odnaleźć rodzinkę.
To co, idziesz na ciuchcie?
Nie, i tak już mam ten ogon, a nie chcę jeszcze dodatkowo przegrać challenge'u.
Jak chcesz.
Dobra, sprawdzę sobie grotę Mordoli.
Niech Sara żałuje takiej przejażdżki. Chodź, pójdziemy do niej do groty Mordoli.
Jak dla mnie to wcale nie jest straszne. Oj, już jesteście! Widzicie, nic strasznego się nie stało. Co jest? Dlaczego się tak dziwnie na mnie patrzycie?
Wiesz co, chyba trochę ci uszy urosły.
Hmm?
Wygląda jak jakaś narośl.
Co?
Yy.
Mam elfie uszy?
Widzisz, trzeba było jechać tą ciuchcią, ale przynajmniej będziesz teraz słyszeć lepiej na lekcjach w szkole. <laughs>
Co? Nie pójdę tak we wrześniu do szkoły.
Tu obok są jacyś rycerze, może oni będą wiedzieć, jak to odkręcić. Dzień dobry, wie pan, mam taki problem. Córce urosły uszy i ogon.
O czym pan mówi? Takie duże uszy?
Można się tego jakoś pozbyć?
Wie pan co, jest na to jeden sposób.
Jaki?
Trzeba się tylko popsikać smoczą śliną.
Co? Smoczą śliną? Już gorzej być nie może. Dziękuję.
Mam nadzieję, że tata dowie się, jak się tego pozbyć. O, tata idzie. I co, dowiedziałeś się, jak się tego wszystkiego pozbyć?
Mam dla was złe wieści.
Żeby zdjąć czar, musimy zdobyć ślinę smoka.
Uf, dobrze, smok jest w mroczysku.
No właśnie, i ja nie zamierzam tam iść.
Przecież w zeszłym roku tam byłeś.
No i nie zamierzam tego powtórzyć.
Ale ja nie mogę zostać z elfimi uszami i ogonem.
Dobra, podprowadzę was kawałek, to chyba za tymi zjeżdżalniami, ale dalej idziecie sami.
Chodźcie na zjeżdżalnię.
Co w takim momencie musimy zdobyć ślinę smoka?
To potem, ja chcę zjechać.
Mroczysko zaczeka, a ja idę przełamać z nim strach na zjeżdżalni.
Sara, chodź na zjeżdżalnię.
O nie, ta zjeżdżalnia nie jest brązowa, a nie chcę przegrać challenge'u.
Ciekawe, co ci się tym razem pojawi.
Aż się boję.
O rany, jak wysoko. Normalnie bym się bał, ale nie chcę, żeby mi coś wyrosło. Nawet zaczęło mi się podobać.
Kolejna pieczątka.
Co to za straszne miejsce. Ledwo się zmieściłem. O, tu jesteś. Żałuję, że nie byłaś na zjeżdżalni. Było naprawdę super.
He?
Co?
Tak? Co się stało?
Twój nos! Zamieniasz się w leśnego zwierzaka.
Co? Jest coraz gorzej.
Okej, wiesz co, może już idźcie do tego mroczyska. Ja poczekam na plaży.
To jakaś katastrofa. Dobra, jesteśmy na miejscu. To mroczysko.
Tam jest smok.
Tak, i jak pamiętasz, strzeże go strażnik.
I co teraz?
Mam pomysł. Ja go zagadam, a ty idź do smoka. Już zapomniałam, jak to strasznie. O, jest strażnik.
Dobra, zagadaj go.
Trzymaj flakonik i przejdź bokiem do jaskini.
Dobra.
Yy, dzień dobry.
Co ty tutaj robisz?
Yy, ładna dziś pogoda, prawda?
Nie wiem, gdzie mam iść.
Ale czekaj, czekaj, z której ty krainy uciekłaś?
Yy, a nie wie pan, do kogo należy ta sztabka złota?
Co? Jaka sztabka złota?
Yy, no ta, która leży na ścieżce za rogiem.
Poczekaj, zaraz będzie moja, ale ty pod żadnym pozorem nie wchodź do jaskini.
Nie no, skąd? W życiu bym tam sama nie weszła. Wiktor, co ty robisz? Miałeś iść do smoka.
Zgubiłem się.
Ach, dobra, chodź pójdziemy razem, zanim strażnik wróci.
To smok. Na szczęście śpi.
Ale jak zdobędziemy ślinę?
Patrz, kapie mu z pyska, złapie trochę do butelki.
Bądź ostrożna.
Jejku, żeby tylko się nie obudził.
Okej, tyle wystarczy, chodź już.
A!
O, tu się ukryłeś.
No, super miejscówka, co?
Kto by pomyślał, że mają tu nawet plażę.
No, wreszcie można porządnie odpocząć.
Ach. Dobra, mam ślinę, oby zadziałało. Teraz wciśnijcie dużo łapek w górę, żeby zadziałało. <laughs> I co?
No nic, dalej masz uszy.
Naprawdę?
No tak.
No trudno, chyba już nic mi nie pomoże.
Dzieciaki, chodźcie!
O, są rodzice! Hejka!
I co, znaleźliście ślinę smoka?
Tak, ale nie działa.
Co? O czym wy mówicie?
Ale zaraz, uszy ci zniknęły.
Naprawdę? Ogon też odpadł.
A jednak ślina smoka działa!
Mamuś, masz chusteczkę?
Yy, jasne, jasne, proszę.
I jak?
Udało się, znowu jesteś człowiekiem!
Co za ulga.
<laughs> Nie wiem, o co wam chodzi, ale musimy się zbierać, zaraz zamykają.
Co, już wracamy do domu?
Nie, zamówiłam nam nocleg niedaleko, chodźcie.
W samą porę, marzy mi się już ciepłe łóżeczko.
O, mamy własny pokój, super! Ale chwila, nie spakowałam brązowej piżamy i ta pościel jest biała.
Spokojnie, o wszystkim pomyślałam. Jako piżamę użyjesz brązową bluzkę taty i mam dla ciebie brązowy kocyk.
Uff, dzięki mamuś, uratowałaś mój challenge. Okej, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapki w górę, subki i pa pa! A w ogóle bluzka taty to fajny lifehack, jeśli zapomnicie wziąć ze sobą piżamy.
Wikuś już w piżamie?
Ja też, dobranoc!
Nigdy nie przestaniecie mnie zadziwiać. Dobranoc!
Jeśli chcecie kolejny kolorowy challenge, to zostawcie dwadzieścia tysięcy łapek w górę pod tym filmem. Pa pa!
Co wy kombinujecie? Z daleka wyglądaliście, jakbyście się gdzieś skradali.
My? Nie.
Ledwo się zmieściłem.